Dlaczego każda gra od Valve jest perfekcyjna? To pytanie zadaje sobie bardzo duża ilość osób. Valve to po prostu firma, która bardzo dba o szczegóły, ale czemu i kto im to narzucił? W tym odcinku wam na to odpowiem. Valve jest zarządzana przez Gabe'a Newella, który założył firmę oraz do dzisiejszego dnia trzyma powyżej pięćdziesięciu procent udziałów. Według niego gry nie powinny być realistyczne, tylko półrealistyczne. Według niego jeżeli idziesz do sklepu i musisz mieć listę zakupów, to to jest realistyczne, ale jeżeli idziesz do sklepu i listę zakupów masz w pamięci, to jest nierealistyczne lub półrealistyczne. Dlatego gry od Valve są zawsze stworzone z nutką własnej istoty realizmu. Żadna gra od Valve nie jest perfekcyjnie realistyczna. C S dwa jest niezbyt realistyczny, no bo powiedzmy sobie wprost, strzał, strzału w głowę żaden kask nie ochroni. Druga to taka mniej realistyczna Left four Dead. Kolejna to Portal Half-Life, to co ja mam mówić? Inwazja zombie, portale, kosmici, no gry półrealistyczne, bo mają dalej perfekcyjnie zachowane wszystko. Kolejną sprawą, dlaczego Valve posiada każdą grę perfekcyjną, jest ich silnik. Silnik Source to silnik do gier ich własnego autorstwa. Ten silnik jest jednym z najlepszych silników do gier ever, ponieważ Source jeden perfekcyjnie, Gold Source, czyli po, poprzemieniany, y, silnik Quake'a, perfekcyjny. Source dwa, nie każdy ma do niego dostęp, jedyny dostęp publiczny to C S dwa, a najprawdopodobniej będzie jeszcze gier, jeszcze więcej gier. Ostatnia teoria, kiedy wyjdzie nowa gra i o czym ona będzie, jest na moim kanale, zapraszam serdecznie, ale do meritum sprawy. Source to jest najlepszy silnik, ma perfekcyjną dynamikę, ma perfekcyjne pokazywanie, jak dana rzecz by się zachowała w realu, a ich perfekcyjne ragdole, czyli to, co się dzieje z ciałem po śmierci, jest używane po dziś dzień przez wielu, wielu animatorów na Source Filmmakerze. Mam nadzieję, że w Source Filmmakerze dwa też jest ten sam ragdoll. Nie wiem, bo nie sprawdzałem. Nie mam zamiaru stworzyć tego kanału jako kanał, że Valve jest wspaniała, a wszystkie inne to słabe są. Nie, nie, nie. Po prostu jak na razie mi takie tematy wyszły, ale wracając. Każda gra od Valve, nawet bez update'ów porzucona, trzyma się potężnie. Overwatch dwa, który miał zniszczyć Team Fortressa, został zabity częściowo właśnie przez Team Fortressa. Średni update, który był, czyli ten letni update w tamtym roku do Team Fortressa, dodał więcej niż Overwatch dwa przez cały czas. Dlatego, że Team Fortress jest mniej wymagającą grą i jedna osoba na zlecenie potrafi zrobić więcej niż cały team deweloperów.
Nieważne, że tam jest kod spaghetti, po prostu Source jest tak łatwy w edycji, że stworzenie gry na Source'a nie jest aż takie trudne i tym bardziej modyfikowanie jego. W przeciwieństwie do takich gier pokroju Overwatch, Fortnite. W tamtych grach, żeby coś zmienić, to trzeba naprawdę się postarać. Dlatego, no, Valve górą. Ale też jest jeden bardzo ważny aspekt, dlaczego Valve jest dalej potężną firmą i wszyscy będą błagać o kolejną grę. Kolejnym aspektem jest to, że Valve po prostu tworzy takie arcydzieła, że to zostaje ludziom z nostalgią. Jak było się siedmiolatkiem dwadzieścia lat temu i grało się w Half-Life'a dwa, to teraz Half-Life dwa ma dwadzieścia lat. Ten sam siedmiolatek ma dwadzieścia siedem lat i najprawdopodobniej teraz zobaczył, że wyszedł C S dwa i ma nadzieję, że wyjdzie wreszcie ten Half-Life trzy. Ta sama osoba będzie już miała w głowie zakodowane na zawsze, że Valve to najlepsza firma robiąca gry. I nieważne, czy Valve by wypuściło najgorszy syf, on w to będzie grał. Mówiąc o najgorszym syfie Valve, najgorszą z najgorszych gier, z tym się każdy zgodzi, jest Artifact, karciana gra Doty. Dota sama w sobie jest taką grą fifty fifty, nie każdy ją lubi, nie każdy ją wspiera, a Valve jakkolwiek z, z niej tylko pieniądze doi, do, dobierając jakieś community packi czy coś. Nawet Team Fortress dwa nie jest tak dojony jak Dota, ale kogo by to obchodziło? Money is money. Następnym segmentem będzie to, że po prostu Valve ma gdzieś konkurencję. Konkurencja może się starać. Jak na przykład Epic Games, który rozdawał gry za darmo, walczył konkurencyjnie z całym Steamem samemu. No nie samemu, jeszcze było E A, ale wszyscy, co mu ws-, co wspierali Epic Gamesa, się odcięli, a Epic Games pomału się wykrwawia. A co Valve zrobiło? Jedyne co robiło, to dalej utrzymywało ten sam poziom usług i dawało co jakiś czas obniżki. I w ten sposób Valve się wybroniło. Dlatego można stwierdzić, że Valve to po prostu firma, która wie, że jak coś robi, to robi to na lata. Dlatego Team Fortress dwa, je-, jego grafika będzie ponadczasowa. Ten rysunkowy styl jest, ma tak wyglądać. I nieważne, czy ktoś mi powie, że R T X czy coś. W tą grę można grać na ultra, na ziemniaku. To jest po prostu gra z niskimi wymaganiami, z niskim progiem wejścia, y, sprzętowego, ale z średnim progiem wejścia skillowego. Dlatego to jest gra dość prosta i fajna, przez co Valve będzie na tej grze mogło cały czas zdobywać sobie nowych ludzi. Tak samo jak C S.
Jak widać, Valve wykupiło większość tych swoich perfekcyjnych gier. Portal oficjalnie na początku miał być projektem studenckim, który studenci se robili. Zaprezentowali to Gabe'owi Newellowi, a ten ich kupił w środku prezentacji. C S na początku był modem do Half-Life'a i został kupiony przez Valve. Team Fortress mod do Quake'a wykupiony. Left four Dead to akurat Valve stworzyło. Dota chyba też została kupiona, Day of Defeat został stworzony. I mógłbym tak wymieniać, a nie, to chyba wszystko. Ale bądź co bądź Valve cały czas stara się podtrzymać ten swój próg jakości i nigdy z niego nie spaść. Oraz Valve robi cały czas nowy hardware. Dla nich gry są tematem pobocznym. W tym momencie oni się skupiają, jak zrobić Valve Index dwa. No i na koniec, dlaczego Team Fortress dwa jest tak naprawdę najważniejszą grą w tym momencie dla Valve? Gdyby nie Team Fortress dwa, Valve już by dawno zaczęło przegrywać. Ten Summer Update był perfekcyjny. Oni wiedzieli, kiedy zaproszą na Steama Overwatcha. Jak zrobili Summer Update, to dało im to na, tak naprawdę mnóstwo możliwości z tym, żeby gracze przyszli. Gra odżyła, Scream Fortress przyszedł, czyli event halloweenowy w Team Fortressie, o którym też będę nagrywał, ale to dopiero na Halloween, bo to się dzieje podczas Halloween. No i Overwatch zaorany. Overwatch nic nie mógł zrobić, bo przecież czterdzieści tysięcy graczy Team Fortressa i, i od razu negatywne opinie na Overwatcha. Cały chiński rynek grania w gry, czyli ustalmy z cztery miliony, bo tyle jest Chińczyków, którzy mają dostęp nielimitowany do internetu. Od razu negatywne recenzje. Ludzie, którzy poszli se potrolować ze sto tysięcy, negatywne recenzje i Overwatch umarł. Od razu na Steamie. Overwatch od wielu miesięcy już był znienawidzony. Jeszcze gracze Blizzarda, którzy się wkurzyli na Overwatcha, na to jak Blizzard postępuje, też zniszczyli Overwatcha, zgnoili go. Dlatego Overwatch jest już martwy, a Team Fortress dalej żywy. Jakby Overwatch wygrał nad Team Fortressem, to wtedy by Valve straciło swój mit. Tych ludzi, co stworzą grę i na zawsze będzie. Myślicie, że czemu powstał C S dwa? Przecież Valorant pomału wygryzał C S A. Ale jako że Valorant to chińskie urządzenie szpiegowskie, takie nie za fajne, a C S dwa powstał, całkowicie nowy C S, ten słynny C S z, od C S G O, od Valve, C S dwa na nowym silniku Source dwa, wszyscy wow, wow. I Riot Games z podkulonym ogonkiem wycofuje się pomału z Valorantem. Valorant umiera, C S dwa też umiera, przez co branża takich gierek umiera. No i co mogę powiedzieć?
A, i od razu mówię, Valve na pewno, ale to na pewno nie zabija C S A dwójki po to, żeby wszyscy przeszli na serwery społeczności. Valve nienawidzi serwer-, serwerów społeczności. Wystarczy zobaczyć na historię T F A, gdzie War-, Valve pomału zabijało serwery społeczności. W tym momencie serwery społeczności to jedyna, to jedyna spokojna kotlina, gdzie nie ma botów, gdzie nie ma cheaterów, bo są dobrze robione. Na przykład Brygada Graczy w Polsce, ale jeżeli ktoś myśli dalej, że o, Valve to taka firma, co wspiera graczy, żeby stworzyli własne serwery, to się bardzo myli, bo Valve nie zależy na serwerach społeczności. Valve zależy na kasie i oni mają gdzieś, gdzie ty grasz, ważne, żebyś kupował. A na serwerach społeczności możesz sobie wziąć z skina kosy perfekcyjnej, a więc serwery społeczności są mega na minus dla Valve. Więc nie łudźcie się, że Valve lubi serwery społeczności. Jak mi nie wierzycie, sprawdźcie sobie całą historię Team Fortressa dwa. Jednym słowem końca, Valve trzyma cały czas każdy detal w swoich grach, żeby nie upaść, bo jeżeli jakaś gra od Valve upadnie, to wszystko pójdzie się sypać jak domek z kart. A Valve ma taki plus, że ma Steama. Jak Steam upadnie, to koniec Valve, ale oni korzystają ze Steama najmądrzej, jakby jakakolwiek firma mogła. Bo Valve ze Steama korzysta jako ich takie urządzenie szpiegowskie. Jeżeli jakaś gra, która może zagrozić potencjalnie jakiejkolwiek grze od Valve, wchodzi na Steama, to oni robią hype'a wcześniej obok tej gry, którą oni mają. Oni robią hype'a, oni wiedzą, kiedy robić update do tej gry, kiedy ją na nowo przebranżowić. I na do widzenia chciałbym jeszcze powiedzieć dodatkowy fakcik. Portal jest jedną z najlepszych gier odnośnie tak zwanych puzzle game, najlepsza gra z zagadkami interaktywnymi, oraz Team Fortress dwa to najlepszy na świecie symulator otwierania czapek. Tak, tak jest to nazwane. Jest to najlepszy na świecie. I jeszcze ten, y, symulator otwierania czapek w stylu wojennym. Dlatego, no co mam powiedzieć? Valve wygrało i Valve wygrywa i wieczny triumf będzie Valve. Nie da się nic innego powiedzieć. Bo Valve nie, nie odda się tak łatwo, nie przegra tak łatwo. To każdy wie. Do widzenia.